4, 3, 2, 1.
No i cześć wszystkim. Kolejne wykopki. Tym razem sobota. Wolna popołudniem. Nie jest tak strasznie gorąco, nie ma komarów. Także luzik. Wróciłem na swoje piaski, gdzie najlepiej lubię kopać. No i po, ja wiem, 5 sygnałkach jakieś tam łuski, tubka od pasty. Jakaś krągłość padła. Jakaś krągłość. Nawet nie przecierałem jeszcze. Z ciekawości. Zobaczymy razem, co to jest. Wygląda mi na jedyneczkę, ale jakieś ciężkie to jest. Sygnał tak na 19, tak na 19 to tak raczej nie na jedyneczkę. No i powiem wam, że jest nie jedyneczka, nie jedyneczka, a piąteczka. Tak, tak. Piąteczka. Widać? Widać, teraz wyschło. Piąteczka wpadła. No, nawet czytelna. O, tu jest, patrzcie, sama obok zaraz drogi. Fajny teren, bo piaseczek. Także super, jest monetka. Jak jest monetka, to jest dobrze. No i co? Startuję dalej. No i teraz trafiła mi się łyżka. Tak sądzę, że to jest z niezbędnika. Takie mocowanie nietypowe tutaj było. Tu obok mam dość duży zaraz taki metalowy sygnał, których, jak mówiłem wcześniej, nie kopię, ale kopnę, bo tu łyżka była, to może tam coś obok też ciekawego. No, ciekawa taka. Biło na kolor, także trochę dziwnie. Nic, wykopię tamten sygnał i zobaczymy, co tam jest. No i tym sygnałem okazała się taka, nie wiem, to jakaś klamra, zapięcie od czegoś. Płytko to leżało, sądzę, że już to było wcześniej, ktoś wykopał i rzucił.
Może od skrzyni jakiejś. Ciężko powiedzieć. No, czyli co? Złom. Po raz kolejny. No jak słychać, traktory, rolnicy wykorzystują pogodę i koszą ostro co się da, ile się da. Na przykład trzeci czy czwarty traktor z pełnymi przyczepami ledwo pod tą górę podciąga. A ja zaraz obok kopnąłem bardzo taki dziwny sygnał. Głęboko. Jest to guzik. Ale czy coś tam na nim jest? Wygląda jak groszek. Ale to nie jest groszek. Nakrapiany z leksza. A może groszek, tylko wytarty. No i dziwnie wypuklony tutaj w środku. Nie, ale to będzie groszek. Teraz jak zbliżyło, to widzę, że to groszek. Ale głęboko był. Konkretnie tak ledwo, ledwo tylko go złapał wykrywacz. Także monetka tam może 10 metrów dalej. Tu groszek, to się kręcę w sumie tak wokół, nie wiem, tamtej monetki tak 10-15 metrów. Tu tam, tu łyżka, tu groszek, tam monetka, także sygnałki są. Czyli cóż, dalej trzeba krążyć i szukać ciekawych rzeczy. Teraz z tak konkretnego dołu naprawdę ukopałem się. Takie coś. Cóż to może być? Ciężkie w cholerę. Mosiężne to jest. Tak mi się zdaje. Ale od czego to jest? W jakim dobrym stanie to jest, zobacz. No, co to mogło być? Nie ma żadnych jakichś tam nabić. Jakieś tutaj no. Myślałem, że to gwint będzie miał w środku. Ale nie ma. Nie, nie ma. Nie ma gwintu. No. Konkret. Dobra, sygnał jak dzwon. 34. No i wykopiemy go na żywo. 34. 34 to jest zazwyczaj łucha od Mausera. Taki sygnał. O, tu już coś mamy bliżej. To nie będzie łyżka. Co tu mamy? Puszka Pandory. Myślałem, że w środku ktoś coś wsadził, zakopał. Z puszką, co?
Zmieniłem ustawienia. Chodzę na 20 kHz. Powiem szczerze, rzadko chodziłem na 20. Praktycznie zawsze chodziłem albo w multi, albo 40. A na 20 nie chodziłem i przekłamuję 20. Jak to ciut, ciut większy jest jakiś element metalowy, to pokazuję go na kolor. Przy multi, jak jest większy sygnał metalowy, to FireCheck pokazuje, że to nie jest jednak kolor i wiadomo, że to jest metal. A teraz przy 20, że nie. Dlatego nieraz skopnę takiego badziewie jak tym razem. Ale za to jest głęboki. Bo już przy tamtym ostatnim sygnale, co wykopałem ten mosiężny pierścień, czy co tam było, no to naprawdę było głęboko. Ja wiem, sztych, sztych półtora szpadla. Tak więc spoko. Patrząc na to, że przechodzony teren, no to czym głębiej, tym lepiej. Dobra, zasypujemy i dalej do przodu. No i kolejna monetka wpadła. Kolejna piątka. Tylko że 5 to... O, nie, ucieka z powrotem do dołka. To, że to jest 5, to ja wiem, że jest 5, ale czego? To nie mam pojęcia. 5. 5. No ciekawe. Nie rozczytam, muszę jakoś... A tu lepiej widzę, czekajcie, czekajcie. 5. To jest data? Dobrze widzę datę? Słonko trochę. No nie zobaczę. Ciężko to było wykopać, powiem szczerze. Komarek gryzę, sorry. Palucha w obiektyw wsadziłem. Ciężko było wykopać. Sygnał taki mikry, ale obok jeszcze był gwóźdź. I cały czas pinpointerem ten gwóźdź namierzam. I już myślałem, co no kurczę. Nie no, ładna monetka, piątka, ale co to jest? No, pochwaliłem te komary, że ich nie ma, ale jednak są. Wystraszyły się okrzyku prezydenta wczoraj. Czołem żołnierze, ale tylko komary się wystraszyły, to nie na niedługo. Dobra, pomijając, jest moneta, kolejna, jest dobrze. I tak, tu była jedna monetka, piątka czegoś. A tutaj polskie srebro z PRL-u trafiło się obok, praktycznie obok.
A co to jest? 10 groszy. 10 groszy. Który rok? Kurczę, komary dokuczały. Rok. Rok nieznany. No, trzecia moneta. Git. No i kilka chwil później, po kilku łuskach i innych pierdołach, guziczek trafił się. Cóż to za guziczek? LWP, Ludowe Wojsko Polskie. Tak, tak, bez korony. No. A wychodzą takie fanty jak właśnie te guziczki. PRL trafił się, to jest wszystko tutaj w tym miejscu PRL-owym. Wcześniej byłem, pełno tych PRL-i wcześniej wychodziło. Także to są takie resztki, że tak powiem. Gdzieś tam pominięte. No ten guzik to nie wiem, czy tam też takie były guziki u harcerzy, bo z tego co słyszałem, to tutaj były te obozy harcerskie w latach 60. czy coś takiego. Także może harcerze pogubili to. No ale jest fant? Jest. Także ku przodowi. No i witam kolejnego dnia. Znowu wybrałem się do lasu po południu. No i powiem szczerze, przeszedłem już chyba, nie wiem, kilka kilometrów. Na pewno ponad godzinę jestem. Totalna porażka. Nic ciekawego nie wychodzi. Same jakieś tam ołowiane kule, łuski. Niby las taki przystępny. Jestem teraz znowu tutaj w okolicy tej strzelnicy, co kiedyś tam byłem. No ale no nic. Pełno tylko grzybiarzy, którzy drą się w tym lesie, nawołują się. Ale znalezisk żadnych. Aż w końcu teraz coś wyskoczyło. Taka oto blaszka. Z jakimś numerkiem. No, coś na niej pisze. No, nie wiem, czy jakaś narzędziowa będzie, czy coś. Jeden. No, a obok, o proszę. Taki gość stoi sobie. Nikt go jeszcze nie znalazł. No i nic, no i zawróciłem stamtąd. I teraz idę w stronę ulicy. Mam nadzieję, że coś tam jeszcze ciekawszego wyskoczy.
Za długo nie będę, bo po południu trzeba iść, po południu wieczorem do pracy. Tak, więc parę kółek tutaj i w stronę ulicy, w stronę auta. Coś wyjdzie, to się włączy. No i znowu po długim, długim nic. Coś tam w końcu wpadło. Klapka. Klapka od fajki. No, taki fajny fant. Tak? Będzie od fajki, nie? No. Tutaj jak widać sezon grzybowy w pełni. Ile dzisiaj tych puszek już tutaj widziałem po drodze, to jest masakra. To jest świeżyna też dzisiaj. Tragedia jest z tymi ludźmi. Nie dość, że się drą w tym lesie, śmiecą. Nie wiem, mnie chyba w szkole bodajże uczono, że w lesie nie wolno krzyczeć. No bo się płoszy zwierzynę i inne, tak nie powinno się robić. No chyba teraz nie uczą takich rzeczy. A tutaj koneserów takich napoi jest pełno. No i przyjdzie, wychla, rzuci, pójdzie dalej. No cóż. Nic. Jeszcze pół godzinki. Już słyszę ulicę, auta. Gdzieś tam też w tamtą stronę mam auto zostawione. Dojdę do ulicy i zmykam do domu. Coś tam wpadnie, to pokażę. Nie, to nie. I tyle. Raczej więcej już do tego lasu tutaj nie przyjadę, bo masakra jest. Nic nie ma. Szkoda zachodu. Niby taki las nie jest strasznie zarośnięty i dość dobrze się chodzi, ale chodzić i po pół godziny jakiś sygnał wpadnie dopiero czy coś, no to bez sensu. Także jeszcze dojdę tam kawałek, pokręcę się i to będzie na dzisiaj tyle. Będzie coś, to się włączę. No i idąc do samochodu, wpakowałem się w takie chaszcze. Jakieś takie torfowisko. Nie wiem. No ale mówię, machnę parę razy. I takie dziwne coś mi wyskoczyło z miedzi. Co to jest, pojęcia nie wiem. Ale patrzcie, ile komarów. <laughs> Co to może być? Ciekawe. No nic, mam jeszcze może jakieś 20-30 metrów do samochodu. Może w tym torfie coś jeszcze zalega? No nic, zobaczymy. Już krótkie podsumowanie z dwóch dni. No, szału nie ma. Tu jakieś tam te monetki, to co dzisiaj, te łuski. Tutaj na tym torfie trochę tych kul muszkietowych wyszło. Same kule w sumie wychodziły. Dużo sygnałów, ale wszystko te kule ołowiane.
Jak będzie jesień, nie będzie tych komarów, tych krzaków, to jeszcze sprawdzę te torfowisko. No i tutaj klapka od fajki, ta blaszka, co dzisiaj znalazłem. Wczoraj te perelki. No i to jest ciekawe, co to mogło być. To jest ciekawe. No i tyle. Pokopane. To na razie.